Dobra, no to idę jeść jedzenie. Dobra, to ma, więc idziemy do auta jechać tam na zakupy, później do domu. Nie wiem, czy zwolnię.
Mm. Dobrze, tu robimy boczki sobie.
Supermarket jest e, tam, okej, jedziemy. Jeszcze po drodze zatankuję.
Ale moje autko dobrze driftuje.
Mhm.
Dobrze, jedziemy do supermarketu. Tu się wyszło. Siema!
O, siema. Cześć. Gdzie jedziesz?
Ja do supermarketu.
Ja też. Więc jadę.
Jadę za tobą. Ja driftuje.
Ja nie, bo mnie jeszcze pała złapie.
A mnie driftuje samo.
A.
Ja nie mam tego. Jak się?
No, co jest?
Nie mogę wyjechać z jednego miejsca.
Przez takie coś nie mogłem wjechać.
A gdzie ty jesteś? Aha! Bo ja jechałem za tobą, a pojechałem w złą stroną.
Brawo to. No, teraz jechać.
Ty jechałeś tam na dół, a ja.
Jesteś.
I to się wróci.
O, teraz jest szybka masakra.
A moja?
Moja. Jesteś! Czemu to pod takie coś malutkie nie wiedzie?
To co?
Tam parking, kurde, nie można. Oj.
Ja dopiero co jadę na to.
Ja już jestem w markecie.
Ja dopiero,
Supermarket.
ja dopiero co wjeżdżam do
Kupuję rzeczy.
Dobrze, jedziemy. A kierunkowskaz dajesz?
No tak.
Aha.
A ty nie dajesz.
Nie zapomniałem gdzie. O hajs. Uj. Teraz muszę wjechać drugą stroną. Uj.
Dobrze.
Taksi.
Dziękuję, do widzenia. O.
Ja dopiero, nie wiem, słupek wywaliło.
Co się stało? Okej, nieważne. Dobra, ja już wyjeżdżam. Tylko to ci powiem.
To, a ja uderzyłem w słupek.
No brawo ty.
No.
Jeszcze swoim nowisieńkim Lambem. Dobra, to ja już mogę jechać do domciu.
Dobrze, jesteśmy. Ui.
Ty dopiero co wyjechałeś, a już wyjeżdżam.
No to,
O, jesteś!
no co tak to auto driftuje?
To wyłącz.
Nie mam drift mode. Jej. Dobrze. Nie mogę do ciebie. Dobrze. Po zakupach. A ty gdzie jesteś, Krystian?
Ja jadę do domu.
No, no. Ja z tobą mieszkam. No nie?
Nie mów, że zapomniałeś.
Zapomniałam.
O, jesteś.
Zapomniałam drogi.
Nie, o nie, nie, nie. Nawet ze mnie, nie, nawet sobie ze mnie nie żartuj, serio.
Halo, Krystian?
No tak.
Przyjedziesz po mnie?
Nie mogę, bo już jestem prawie że w domku.
Auto mi się zepsuło.
Brawo ty.
Albo jadę. Ui. O! Uderzyłem za mocno w ziemię.
Mm.
Pojechałem na dziwne. Ui. Ale coś mi się stało.
Dobra, jestem już w domciu.
Dobrze, jestem już w domku.
Nie ma cię X D. Oj.
Zepsułem auto.
Ja za szybko wjechałem.
Gdzie?
Do garażu.
Aha.
O kurde.
Czemu tak...
To...
Czemu mówisz tak dziwnie?
Kto tak powiedział?
Ja.
Aha. Oj, nie to.
Dobra, ja to tam tam jadę.
Wyłącz silnik.
Nie, tutaj to.
Dobrze, można do domciu iść. O, jesteś, zakupy.
Ui. No wziąłeś.
Nie.
A.
Cicho.
Mm. Gdzie zaparkowałeś? W garażu?
No w garażu, a gdzie?
O, ja tam parkuję.
Nie, bo ja.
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 Ja. No to ja przed domem.
Dobrze. Do lodóweczki rzeczy są wkłada... wkładane. Jakaś spiżarka tutaj jest.
Tata świnka kuca na piętach.
Mhm, okej.
Kto się zgodzi? W komentarzach pisze.
<laughs>
Ojej, prawdziwe życie. Ile? Cztery. Ile?
Okay.
Teraz muszę tak szybko te.
No. Jesteś, zamknij te drzwi.
Mm.
No.
Jestem w domu.
Mm, mm.
Czemu zamknąłeś garaż?
Jak zamknąłem, o co chodzi?
No zamknąłeś.
Nie zamknąłem nigdy.
Sprzedałeś?
Na ten dom? Co ty robisz?
Nie. Jak sprzedałeś? No. Nie sprzedałeś. Tylko nie mogę wjechać do garażu.
Nie. O co ci chodzi, gościu?
Nie wiem.
Tutaj jeszcze pokój w remoncie.
A co to jest? Sprzedałeś dom?
Nie. To dlaczego dzień z dupy jestem, no?
No ale na tym urządzeniu to ja wiem.
A no to to co?
Sprzedałeś mi dom.
Jak to? Ja sprzedałem.
Sprzedałeś.
Dobra. Oj, ten shit ciągle coś, jakieś głupoty bamboli.
Odszkodowanie.
Ja idę coś zrobić. Ach, już dwudziesta pierwsza. A nie, dwudziesta trzecia jednak. To robię szybko ten.
Jadę do sklepu.
Chleb, masło, szynka, ser.
Jadę do sklepu.
Jakieś owoce od razu zjem. Nie, dobra, mi kanapka, banan i idę spać.
Idę do, idę do pracy. A ja jadę do pracy.
O tej porze, chłopie.
Nie no. Ja, ja mieszkam koło ciebie, jestem twoim sąsiadem.
Aha, okej.
A mi ktoś nie ubezpieczył domu. Wiesz?
To ciekawe kto.
Ty.
No ja! Nie mogę do swojego pokoju wejść.
Hał, hał, hał.
O, dobra.
Dobrze, ranek.
Idę spać. Cześć, myślę, mam nadzieję, że wam się odcineczek spodobał.
Jeszcze czekaj.
Tutaj jest yy, szyba z moim Lambo.
Nie twoim.
A kogo? O, twoim. O, twoim. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, jak chcecie kolejną część. No to ja się żegnam z wami, cześć.